Президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко.
Дорогие соотечественники, уважаемые ветераны, друзья, поздравляю вас с Днем Независимости Республики Беларусь, великим праздником нашей страны, созвучным с Днем Победы.
Drodzy rodacy, szanowni weterani, przyjaciele. Chciałbym złożyć serdeczne życzenia z okazji Dnia Niepodległości Republiki Białoruś. Jest to wielkie święto naszego kraju, które współbrzmi z Dniem Zwycięstwa.
В год мира и созидания этот день обретает особый смысл. К своей независимости белорусы шли через войны, самоотверженные подвиги и огромный труд. Поколение, которое подарило великую победу, подарило нам свободу и мир ценой своих жизней, миллионов жизней.
W roku pokoju i tworzenia ten dzień ma szczególne znaczenie. Białorusini uzyskali niepodległość, idąc przez wojny, czyny bohaterskie i ogromną pracę. Pokolenie, które podarowało nam wielkie zwycięstwo, podarowało nam wolność i pokój za cenę swojego życia, milionów istnień ludzkich.
Мы будем говорить и помнить об этом всегда и передавать, что знание – это знание новому рожденному на нашей земле гражданину.
Zawsze będziemy mówić, pamiętać i przekazywać to, że wiedza to wiedza dla nowego obywatela urodzonego na naszej ziemi, ponieważ trzeciego lipca, w dniu wyzwolenia Mińska od hitlerowskich najeźdźców, Białorusini umęczeni niewolą, utratą krewnych i bliskich, powrócili do życia.
Потому что третьего июля, в день освобождения Минска от немецко-фашистских оккупантов, истерзанные неволей дикими пытками, потерями родных и близких белорусы вернулись к жизни.
Nie ma i nie może być innego znaczenia tego święta.
Нет и не может быть иного смысла у этого праздника. Нет и не может быть другой даты. Как бы ни мечтали потомки нацистов там и их пособники здесь.
Nie ma i nie może być innej daty, bez względu na to, jak bardzo marzą o tym potomkowie nazistów tam i ich wspólnicy tutaj.
Для нас, истинных белорусов, День независимости – это день, приближающий победу советского народа над фашистской Германией.
Dla nas, Białorusinów, Dzień Niepodległości to dzień, który przybliża zwycięstwo narodu radzieckiego nad nazistowskimi Niemcami.
Дорогие ветераны войны и труда, мы, все, кто родился в годы войны и после, в неоплатном долгу перед вами.
Drodzy weterani wojny i pracy, my wszyscy, urodzeni w czasie wojny i po niej, mamy wobec was ogromny dług wdzięczności.
Нам повезло быть детьми и внуками таких мужественных и волевых людей, как вы, настоящих патриотов.
Mieliśmy szczęście być dziećmi i wnukami odważnych i silnych ludzi, takich jak wy, prawdziwych patriotów. Mieliśmy szczęście dorastać i wychowywać się na przykładzie wojennych bohaterskich czynów waszego pokolenia.
Нам повезло расти и воспитываться на примере военных и трудовых подвигов вашего героического поколения. Поколения, которое научило нас держать удар, жить по совести и по справедливости.
Pokolenia, które nauczyło nas przyjmować ciosy, żyć zgodnie z sumieniem i sprawiedliwością. Niech Bóg obdarzy was zdrowiem i wigorem, obyśmy jak najdłużej mieli okazję dziękować wam i składać życzenia z okazji tego wielkiego święta, które nam podarowaliście.
Дай Бог вам здоровья и бодрости, дай Бог нам как можно дольше иметь возможность говорить вам слова бесконечной благодарности, поздравлять вас с этим великим праздником, который вы нам подарили.
Вы бились на полях военных сражений.
Walczyliście na polach bitew.
Ваша победа на многие десятилетия вперед обеспечила мир странам и континентам.
Wasze zwycięstwo zabezpieczyło pokój na świecie na dziesięciolecia, ale ten pokój wyczerpał swój pożytek. Dziś jest nasz czas, aby wypełnić naszą historyczną misję.
Но этот мир исчерпал свой запас прочности. Сегодня наше время выполнить свою историческую миссию. Теперь мы бьемся за этот мир. Как видите, бьемся на информационном, экономическом, политическом фронтах.
Teraz my walczymy o ten świat. Jak widzicie, walczymy na froncie informacyjnym, ekonomicznym i politycznym. Tak, ta wojna nie jest widziana przez wszystkich, nie przez wszystkich rozumiana.
Да, эту войну не все видят и не все осознают. Да, на ней не рвутся снаряды, не свистят пули.
Pociski nie wybuchają, kule nie świszczą, ale wciąż chcą rzucić nas na kolana i zniszczyć.
Но все так же нас хотят поставить на колени и уничтожить. Почему же Запад снова лепит из нас врага?
Dlaczego Zachód znów chce zlepić z nas wroga?
Нас боятся.
Boi się nas. Nie dlatego, że jesteśmy agresorami i zamierzamy zaatakować lub zniewolić.
Не в том смысле, что мы агрессоры и собираемся на кого-то нападать, порабощать.
Jesteśmy dla nich niebezpieczni ze względu na nasz autorytet, niezależność i siłę państwa białoruskiego.
Мы для них опасны авторитетом, самостоятельностью и силой белорусского государства.
Przecież to jest najważniejsze.
В конце концов, это самое главное, своим примером, примером отсутствия пропасти между богатыми и бедными, примером социальной защищенности всех граждан, примером здорового общества и традиционных ценностей.
Nasz przykład, brak przepaści między bogatymi i biednymi, przykład ochrony socjalnej obywateli, przykład zdrowego społeczeństwa i tradycyjnych wartości oraz wiele innych osiągnięć narodu białoruskiego, które imponują Europejczykom i Amerykanom.
И многими другими достижениями белорусского народа, которые импонируют простым европейцам и американцам. Западным элитам страшно, что завтра их народы выйдут на улицу и скажут окончательное «нет» неолиберальным ценностям.
Zachodnie elity boją się, że jutro ich obywatele wyjdą na ulicę i powiedzą zdecydowane nie neoliberalnym wartościom.
Они уже там.
Oni już tam są, tylko nie mówi się nam w ich mediach, przeciwko czemu walczą zwykle ludzie na, we Francji, Belgii i innych krajach.
Только нам через их средства массовые не говорят, против чего во Франции, Бельгии и других странах сражаются обычные люди. Они сражаются, чтобы сказать «нет».
Walczą, by powiedzieć nie. Chcą żyć normalnie.
Они хотят нормально жить.
Wartości, które dzielą społeczeństwo na kasty, uprzywilejowują uprzywilejowanych, rzucają naród irracjonalno, bezduszną otchłań w pogoni za bogactwem.
Ценности, которые делят общество на касты, дают привилегии избранным, бросают народы в безнравственную, бездуховную пропасть в погоне за наживой. Это все их. Сильнее этого страха англосаксонская жадность и жажда завоеваний, известная с древнейших времен.
Silniejsza od tego strachu jest anglosaska chciwość i żądza podboju, znana od czasów starożytnych. Naturalne bogactwo i rozległość wschodniosłowiańskich ziem wciąż nie pozwalają im zasnąć.
Природное богатство и просторы восточнославянских земель до сих пор не дают им уснуть.
Wirus nienawiści do wszystkiego, co słowiańskie, jest przekazywany z pokolenia na pokolenie wraz ze słowami niewolnik i Słowianin, które brzmią niemal identyczne w językach od angielskiego i niemieckiego po szwedzki i francuski.
Вирус ненависти ко всему славянскому передается из поколения в поколение, вместе со словами «раб» и «славянин», которые в языках от английского и немецкого до шведского и французского звучат практически идентично, одинаково. Нетерпимый Западных политиков к нашим ценностям, их виды на наши ресурсы, материальные и человеческие, это вызовы.
Nietolerancja zachodnich polityków wobec naszych wartości, ich patrzenie na nasze zasoby materialne i ludzkie jest wyzwaniem.
Вызовы нашей государственности и суверенитета.
Wyzwaniem dla naszej państwowości i suwerenności.
Думаю, вы это понимаете.
Myślę, że jesteście tego świadomi.
Мы собрались по случаю Дня независимости накануне всех праздничных мероприятий.
Zebraliśmy się w przededniu obchodów Święta Niepodległości.
Это позволяет нам поднять, в том числе непраздничные темы и обратиться не только к нашим людям.
To pozwala nam poruszyć również nieświąteczne tematy i zwrócić się nie tylko do naszych obywateli.
Ситуацию вы знаете.
Znacie sytuację.
Мы находимся в условиях беспрецедентного в истории человечества военно-политического кризиса мирового масштаба.
Jesteśmy w sytuacji kryzysu militarnego i politycznego na skalę globalną, bezprecedensowego w historii ludzkości.
Диалог по его урегулированию Западу не нужен.
Zachód nie potrzebuje dialogu, aby to rozwiązać.
Им не нужен диалог.
Oni nie potrzebują dialogu.
Пока.
Na razie. Na Ukrainie przecież wszystko rozwija się zgodnie z ich scenariuszem.
В Украине и так все развивается по их сценарию.
Zamach stanu w czternastym roku wydarzył się, pieniądze zainwestowane w przygotowania zostały zwrócone, Rosjan na Donbasie zaczęto zabijać, również zgodnie z planem w odpowiednim czasie.
Госпереворот в две тысячи четырнадцатом году состоялся, вложенные в подготовку деньги отбиты, русских в Донбассе начали убивать, тоже по плану в свое время.
A to, co dzieje się dzisiaj, to po prostu prezent dla całego zachodnioeuropejskiego establishmentu.
А то, что происходит сегодня, просто подарок всему западноевропейскому истеблишменту. Сейчас страны Евросоюза, Соединенных Штатов Америки ускоренными темпами вооружают нашу соседку Польшу.
W tej chwili państwa członkowskie Unii Europejskiej, Stany Zjednoczone zbroją naszego sąsiada Polskę w przyspieszonym tempie, tworząc w ten sposób kolejny punkt zapalny.
Таким образом, создается еще один очаг напряженности. Создается еще один опорный пункт для агрессии самой агрессивной страны в мире и, к сожалению, самой мощной Соединенных Штатов Америки.
Tworzy kolejny przyczółek dla agresji najbardziej agresywnego i niestety najpotężniejszego kraju na świecie, Stanów Zjednoczonych. Oznacza to, że czynią z niej kolejny po Ukrainie poligon doświadczalny w konfrontacji z nami, z Rosją.
То есть делает из нее следующий после Украины прокси-полигон в противостоянии с нами, с Россией. Польскому правительству стоит подумать своей головой и прежде всего о своем народе.
Polski rząd powinien myśleć głową przede wszystkim o własnym narodzie.
Для Запада поляки были и остаются славянами, а это расходный материал.
Dla Zachodu Polacy byli i pozostaną Słowianami, a to materiał zbędny. Uczcie się historii, sąsiedzi.
Учите историю, соседи.
Kraje bałtyckie, które są nam najbliższe, są po prostu zdumiewające swoim samobójczym uporem, aby stać się oddziałem uderzeniowym NATO i najwyraźniej nie dorośli jeszcze.
Ближайшие к нам страны Балтии просто поражают своим самоубийственным упорством в стремлении стать ударным отрядом НАТО. Но ростом, видимо, не вышли, пока им отведена роль подпевал и провокаторов.
Na razie przydzielono im rolę popleczników i prowokatorów.
Да, уважаемые друзья, это реалии. Но реальность и в том, что они наши соседи.
Tak, drodzy przyjaciele, taka jest rzeczywistość. Ale rzeczywistość jest jeszcze taka, że są to nasi sąsiedzi.
Там живут люди, похожие на нас.
Ludzie, którzy tam mieszkają, są tacy jak my, więc musimy żyć z nimi chociażby w lichym, ale pokoju.
Поэтому, несмотря на безумство политиков соседних стран, мы обязаны с ними жить хотя бы в худом мире. Нашему правительству, Министерству иностранных дел следует предложить им план добрососедства и мира.
Nasz rząd, nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych powinno zaoferować im plan dobrego sąsiedztwa i pokoju. Po raz kolejny podajemy wam rękę w pokoju, nie dlatego, że boimy się waszych pułków i chorągwi.
Мы в очередной раз протягиваем вам руку миролюбия не потому, что испугались ваших полков и хоругвий.
Ich cele są nieistotne, a plany szalone.
Цели их ничтожны и планы безумны.
Как и в годы Великой Отечественной войны, у предателей и коллаборационистов не нашлось такого количества душ, чтобы сформировать из них вызволенчее войско.
Podobnie jak podczas Wielkiej Wojny Ojczyźnianej zdradzieccy kolaboranci nie mogli znaleźć tyle ludzi, by stworzyć własną armię. Podczas Wielkiej Wojny Ojczyźnianej takie zgromadzenia były przedstawiane jako białoruscy partyzanci walczący przeciwko reżimowi komunistycznemu.
В Великую Отечественную подобные сборища выдавались за белорусских партизан, воюющих с коммунистическим режимом.
Dla nich wszystko skończyło się tragicznie w trybunale i na szafocie.
Для них это все закончилось трагично – трибуналом и эшафотом.
Dla tych, którzy się schowali i kogo schowali za oceanem, zapomnieniem i niesławą.
Для тех, кто спрятался и кого спрятали за океаном, забвением и бесславием.
I jeśli ktoś chce to powtórzyć, to jego wybór, nie najmądrzejszy, biorąc pod uwagę zmianę układu sił.
Если кто-то хочет повторить, это их выбор. Не самый умный, учитывая изменившийся расклад сил. Интрига во всей этой истории только одна.
W całej tej historii jest tylko jedna intryga.
Осознают ли западные политики, что они собственными руками кладут голову Европы на ядерную гильотину?
Czy zachodni politycy zdają sobie sprawę, że własnymi rękami kładą głowę Europy na nuklearnej gilotynie?
Они всерьез думают, что отделаются малой жертвой Вильнюсом и Европой.
Czy poważnie myślą, że obejdzie się małą ofiarą z Wilna i Europy? Nie daj Boże, wybuchnie najgorsza wojna w historii, będzie gorąco nie tylko w Warszawie, Kijowie czy Wilnie.
Не дай бог вспыхнет самая страшная в истории война,
My, Europa, jako cywilizacja, znikniemy.
не просто будет жарко в Варшаве, Киеве или Вильнюсе. Исчезнем мы, Европа, как цивилизация. Но им же это не надо, нам тоже.
Ale przecież oni tego nie potrzebują.
Беларусь, Россия в таком исходе категорически не заинтересована.
My też. Białoruś, Rosja kategorycznie nie jest zainteresowana takim skutkiem.
Ведь, по сути, даже отличаясь национальными интересами, ценностями, традициями, мы, страны Восточной и Западной Европы, нашего общего дома, могли бы и должны развиваться вместе.
W rzeczywistości, nawet jeśli mamy różne interesy narodowe, wartości, tradycje, my, kraje Europy Wschodniej i Zachodniej, nasz wspólny dom, możemy i powinniśmy rozwijać się razem.
Мы можем быть интересны и полезны друг другу во всех сферах: экономической, научной, образовательной, культурной.
Możemy być dla siebie interesujący i użyteczni we wszystkich sferach – gospodarczej, naukowej, edukacyjnej, kulturalnej.
У нас и проблем хватает, но тоже общие. Климат меняется.
Mamy wystarczająco dużo problemów, ale mamy też te same problemy.
Мы чуть не каждый год боремся за урожай. Целый ворох энергетических вопросов.
Klimat się zmienia, niemal co roku walczymy o plony, jest cała masa problemów energetycznych, dostęp do zasobów, w tym siły roboczej, demografia, rosnący ekstremizm, cyberprzestępczość.
Доступ к ресурсам, в том числе и трудовым. Демографическая ситуация, рост экстремизма, киберпреступности. Западную Европу накрывает волной миграционного кризиса.
W Europę Zachodnią uderza fala kryzysu imigracyjnego.
Рано или поздно она захватит и восточную часть.
Prędzej czy później uderzy ona również we wschodnią część.
Нам надо сотрудничать и помнить, какие бы мускулы, какой бы военный потенциал мы ни наращивали, какие бы технологии ни развивали, мы не сильнее природы.
Musimy współpracować i pamiętać, że nie jesteśmy silniejsi od natury, bez względu na to, jaką siłą mięśni i potencjałem militarnym dysponujemy, bez względu na to, jaką technologią dysponujemy.
Пандемия уже поставила всех на место. А что будет дальше? Что еще может выйти из биолабораторий, разбросанных по всему евразийскому пространству?
Pandemia już postawiła wszystkich na swoim miejscu. Co będzie dalej? Co jeszcze może wyjść z laboratoriów biologicznych rozsianych po całej przestrzeni euroazjatyckiej?
Мы опять как будто забыли, что не все зависит от нас, что мы песчинки во Вселенной, а наши геополитические игры – пыль.
Wydaje się, że po raz kolejny zapomnieliśmy, że nie wszystko zależy od nas, że jesteśmy ziarenkami piasku we wszechświecie, a nasze geopolityczne gierki to pył.
Надо Остановиться, пока не поздно.
Musimy się zatrzymać, zanim będzie za późno.
Мы по-прежнему призываем к миру в глобальном смысле.
Nadal wzywamy do pokoju w sensie globalnym, ale jeśli państwowość, niepodległość, integralność terytorialna, bezpieczeństwo naszych narodów są realnie zagrożone, nie zawahamy się nawet odpowiednio zareagować.
Но если государственность, независимость, территориальная целостность, безопасность наших народов окажутся под реальной угрозой, мы даже не раздумывая ответим адекватно. Не испытывайте наше славянское терпение и свою судьбу.
Nie wystawiajcie na próbę naszej słowiańskiej cierpliwości i waszego losu. Teraz modne stało się mówienie o centrach decyzyjnych.
Сейчас стало модно говорить про центры принятия решения.
Cóż, współrzędne tych centrów są znane co do milimetra, a przedwczoraj zostały one jasno i wyraźnie określone i zatwierdzone przeze mnie na mapach wojskowych.
Так вот, координаты этих центров нам до миллиметра известны. И позавчера они четко и ясно определены и утверждены мною на военных картах. Надо садиться за стол переговоров и начинать выстраивать новую систему безопасности в регионе.
Musimy usiąść do stołu negocjacyjnego i zacząć wypracowywać nowy system bezpieczeństwa w regionie.
Я давно к этому призываю. И давайте мирно созидать во благо наших народов.
Wzywam do tego od dłuższego czasu i zacznijmy tworzyć pokojowo dla dobra naszych narodów.
Дорогие белорусы, мы находимся в самом центре Европы
Drodzy Białorusini, znajdujemy się w samym centrum Europy i w sercu starożytnej historii.
и в центре древней истории. Тысячу лет назад здесь кипела жизнь.
Tysiąc lat temu życie wrzało tutaj.
Уже тогда наши далекие предки, славяне на этом клочке земли, создавали основы национальной белорусской государственности.
Nasi słowiańscy przodkowie na tym skrawku ziemi stworzyli podwaliny białoruskiej państwowości narodowej.
Создавали в битве за свою землю, за свободу, за свои народы и жизнь.
Walczyli o swoje ziemię, o wolność, o swój naród i o życie. I nie będziemy mogli tego zignorować.
И мы проигнорировать это не сможем. Как бы ни было сегодня трудно, какими бы ни были современные риски и угрозы, нам с вами все же выпало счастье строить свое будущее исключительно в интеллектуальных и трудовых сражениях.
Bez względu na to, jak trudno jest teraz, bez względu na współczesne ryzyko i zagrożenia, przed którymi stoimy, mieliśmy szczęście budować naszą przyszłość wyłącznie w intelektualnych i materialnych bitwach.
И мы ценим этот шанс, мы созидаем.
I te szanse cenimy, tworzymy.
Я благодарю всех вас, белорусов, за ваш труд.
Dziękuję wszystkim Białorusinom za ich pracę, przede wszystkim mieszkańcom wsi.
В первую очередь сельчан. Вас почти втрое меньше, чем было накануне обретения нашей независимости и распада великой страны.
Jest was prawie trzy razy mniej niż było w przededniu odzyskania niepodległości i upadku wielkiego państwa. Trzy razy mniej, ale produkujecie półtora razy więcej zboża, znacznie zwiększyliście produkcję żywności.
В три раза меньше. Но производите в полтора раза больше зерна, значительно прибавили в производстве продуктов питания.
Jesteśmy w pełni samowystarczalni pod względem maszyn niezbędnych na polach i farmach.
Мы полностью обеспечиваем себя необходимой для полей и ферм техникой. Спасибо всем, кто трудится в промышленности, в сферах инновационных и технологических разработок.
Dziękuję wszystkim, którzy pracują w przemyśle i innowacjach i rozwoju technologicznym.
В том числе благодаря вам, Беларусь среди лидеров по производству сельхозтехники, грузовых автомобилей, карьерных самосвалов.
Dzięki Wam Białoruś jest jednym z liderów w produkcji maszyn rolniczych, ciężarówek, wywrotek. Każdy z naszych gigantów produkuje teraz najlepsze maszyny, takie jak bezzałogowy ciągnik i największa na świecie ciężarówka, sprzęt o wysokiej precyzji, obrabiarki i wiele innych.
На каждом из наших гигантов сегодня выпускаются топовые машины, такие как беспилотный трактор и самый большой в мире грузовик, высокоточное оборудование, станки и многое другое.
Наша наука во многих областях находится на ведущих передовых позициях.
Nasza nauka przoduje w wielu dziedzinach. Opracowujemy i produkujemy unikalne urządzenia przemysłowe, sprzęt medyczny, transport elektryczny i zwiększamy naszą niezależność technologiczną.
Разрабатываем, производим уникальные приборы, промышленное медицинское оборудование, электротранспорт, повышаем свою технологическую независимость.
Nasze satelity krążą wokół Ziemi, a nowe tworzymy wspólnie z Rosją.
На орбите Земли работают наши спутники. Совместно с Россией создаем новые. Конечно, история созидается не только прорывными разработками и ударным трудом на производстве.
Oczywiście historia nie tworzy się tylko dzięki rozwojowi i ciężkiej pracy w produkcji.
Я благодарю всех, кто воспитывает и учит наших детей, лечит и спасает жизни.
Dziękuję wszystkim tym, którzy kształcą i uczą nasze dzieci, którzy leczą i ratują życie, bez których nie może być przerwy w technologii.
Без этого не может быть прорывных технологий. Всем, кто обеспечивает уют и красоту родной Беларуси, развивает сферу услуг, обогащает нашу культуру, помогает старикам и людям, нуждающимся в особой заботе.
Wszystkim, którzy zapewniają Białorusi przytulność i piękno, wszystkim, którzy rozwijają usługi, wzbogacają naszą kulturę, pomagają osobom starszym i potrzebującym specjalnej opieki.
Всех, кто охраняет наш мирный сон и защищает основы белорусской государственности, отстаивает интересы страны за рубежом.
Wszystkim tym, którzy strzegą naszego spokojnego snu i bronią fundamentów białoruskiej państwowości, którzy bronią interesów kraju za granicą.
Наш с вами ежедневный труд и те усилия, которыми мы создаем благополучие Беларуси, и есть цена независимости.
Nasza codzienna praca i wysiłki, które podejmujemy dla dobra Białorusi, to cena niepodległości, cena, o której ciągle mówię.
Цена, о которой я постоянно говорю. Больше пока не надо.
Nie potrzebujemy więcej.
Созидая, мы становимся сильнее. Становимся сильнее, гарантируем независимость и мир на родной земле.
Tworząc, stajemy się silniejsi, stajemy się silniejsi i gwarantujemy niepodległość i pokój w naszej ojczyźnie.
Вот и вся философия жизни. Вот и весь смысл года мира созидания.
Taka jest filozofia życia. To jest całe znaczenie roku pokoju i tworzenia.
Мы многое сделали, планов у нас еще больше.
Zrobiliśmy wiele. Mamy jeszcze więcej planów i życzę Wam wszystkim osiągnięć zawodowych, szczęścia i zdrowia.
Я желаю всем вам новых профессиональных достижений, счастья, крепкого здоровья. Берегите родную землю, мир, традиции.
Dbajcie o swoją ojczyznę, pokój, tradycje, dbajcie o siebie i swoje dzieci.
Берегите себя и своих детей. И не волнуйтесь.
I nie martwcie się.
Я знаю, вы немножко волнуетесь, переживаете.
Wiem, że się trochę martwicie. Wszystko będzie w normie, czasem nawet dobrze, bo macie nas.
Все будет нормально. Иногда даже хорошо. Потому что у вас есть мы. Потому что у вас есть мы. Наше поколение, способное вас защитить. И никакое оружие нам не страшно. Ни ядерное, и никакие хоругви и полки нам не страшны.
Ponieważ macie nas, nasze pokolenie, które jest w stanie was ochronić.
И не только потому, что у нас нет Ч В К «Вагнера».
Nie bójmy się żadnej broni, broni nuklearnej, ani żadnych chorągwi i pułków. I to nie tylko dlatego, że nie mamy P M C Wagnera.
Не тема сегодняшнего дня, когда-нибудь мы на эту тему поговорим.
Nie jest to temat na dziś, kiedyś jeszcze o tym porozmawiamy.
Скажу только одно.
Powiem tylko jedno.
Когда-то я вам на большом форуме говорил,
Powiedziałem to kiedyś na dużym forum. Jeśli nie wiecie, co zrobić w danej sytuacji, a wasi wrogowie krzyczą, powinniście zrobić coś przeciwnego.
если вы не знаете, что делать в той или иной ситуации, а ваши враги гвалтом кричат, делайте все наоборот.
Jeśli krzyczą, że broń nuklearna jest zła, czyńcie odwrotnie.
Если они кричат, что ядерное оружие – это плохо, делайте наоборот.
Приведу вам один пример.
Podam jeden przykład.
Ныне беглая, а вчера рвущиеся к власти, помните, кричали: придем к власти, белорусскую АЭС уничтожим.
Dzisiejsi uciekinierzy, a wczorajsi aspiranci do władzy krzyczeli: zniszczymy białoruską A E S, nie jest nam potrzebna.
Она нам не нужна.
Dlaczego tak mówili?
Почему так говорили?
Bo podpowiadali im przede wszystkim nasi sąsiedzi, Polska i Litwa.
Потому что им подсказывали оттуда, и прежде всего от наших соседей, Польши, Литвы.
A co mówią dzisiaj? Litwa planuje budowę nowej elektrowni jądrowej, która zastąpi tę zniszczoną.
А что они сегодня говорят? Литва запланировала строительство себе новой атомной станции, вместо той, которую уничтожили.
Polska planuje budowę dwóch lub trzech. Dlaczego naszym głupcom kazano nie budować, tylko niszczyć?
Польша аж две или три планирует построить.
A bo nikt nie chce mieć żadnej konkurencji.
А почему нашим дуракам говорили, не надо строить, надо уничтожить? А конкуренты никому не нужны. Тот, кто сегодня не живет прорывными, современными, суперсовременными технологиями, государство загнивающее, умирающее.
Państwa, które nie żyją przerywanym nowoczesnym, super nowoczesnym technologiom, niszczeją i umierają. Energia jądrowa jest super nowoczesną technologią.
Ядерная энергетика – это суперсовременная технология.
Kiedy cena gazu wzrosła do dwóch tysięcy dolarów za metr sześcienny, zaczęto mówić, że energia jądrowa jest zieloną energią.
Когда природный газ подскочил до двух тысяч долларов за кубометр газа, они начали говорить, что ядерная энергетика – это зеленая энергетика.
Jest najbezpieczniejsza i powinna być rozwijana. Niemcy po cichu opóźnili planowane zamknięcie elektrowni.
Она самая безопасная, и ее надо развивать. Немцы тихонечко то, что планировали закрыть, отсрочили закрытие.
Francuzi, którzy wiedzą, jak budować elektrownie jądrowe, zaczęli budować je na całym świecie, podobnie jak Amerykanie, Japończycy, Koreańczycy i inni.
Французы, они умеют строить атомные станции, всего пять-шесть стран в мире. Они начали строить новые станции по всему миру, кстати, так же, как американцы, японцы, корейцы и другие. Это я просто возвращаю вас в недалекое прошлое, свидетелями которых вы были.
Ja tylko cofam was do niezbyt odległej przeszłości, której byliście świadkami, ale nawet gdybyśmy się z tego wycofali, kupowalibyśmy dziś od pięciu do sześciu miliardów metrów sześciennych gazu ziemnego więcej, mimo że jest on dziś tani, ale kiedyś był drogi i będzie droższy.
Но и если мы отступили от этого, мы бы сегодня закупали на пять-шесть миллиардов больше кубов газа природного. Пусть он сегодня дешевый, но когда-то он был дорогой и подорожает. А это самая дешевая и самая безопасная энергетика.
Jest to najtańsza i najbezpieczniejsza energia, ale najważniejsze jest to, że jej potrzebujemy.
Но главное, она нам нужна. Точно так они сегодня говорят про ядерное оружие,
W ten sam sposób mówi się dziś o broni jądrowej, która została przywieziona do Republiki Białorusi.
которое завезено в Республику Беларусь. Если вы будете выступать против этого, не надо никого критиковать.
Jeśli ktoś się temu sprzeciwia, nie ma potrzeby nikogo krytykować.
Я уже об этом говорил. Это была моя жесточайшая инициатива.
Ja już o tym mówiłem, to była moja najmocniejsza inicjatywa i im więcej żyjemy, tym bardziej jesteśmy przekonani, że musi ona pozostać tutaj, na Białorusi, w bezpiecznym miejscu i jestem przekonany, że nigdy nie będziemy musieli jej użyć, dopóki ją mamy, a wróg nigdy nie postawi nogi na naszej ziemi.
И чем больше мы живем, тем больше убеждаемся, что оно должно лежать у нас, в Беларуси, в надежном месте. И я уверен, что нам никогда не придется его применять, пока оно у нас, и никогда на нашу землю не ступит нога врага.
То же самое сейчас не из Беларуси. Раздули и раздувают эту проблему Ч В К «Вагнер», частной военизированной компании «Вагнер». Да успокойтесь. Если бы можно их пригласить сюда за их счет, это для нашей армии благо, это самые подготовленные люди.
To samo teraz nie z Białorusi. Rozdmuchali i rozdmuchują ten problem z P M C Wagnera, prywatną firmą wojskową.
Говорят, там зэки.
Uspokójcie się, jeśli można ich tu zaprosić, byłoby to dobre dla naszej armii.
Послушайте, все военнослужащие, которые там были, осужденные, они уже погибли, к сожалению.
Są to najlepiej wyszkoleni ludzie. Mówią, że tam są skazani.
И еще один нюанс, который они не хотят объяснять.
Posłuchajcie, wszyscy wojskowi, którzy byli tam skazani, już nie żyją niestety.
Осужденные
I jeszcze jeden niuans, którego nie chcą wyjaśnić.
освобождались из мест лишения свободы в России только для российского фронта.
Skazańcy zostali zwolnieni z więzień w Rosji, tylko na front rosyjski. Ani jedna osoba nie wyjechała za granicę.
Ни один человек за границу не выезжает. Так кто же они, эти вагнеровцы?
Więc kim są Wagnerowcy?
Я их знаю давно.
Znam ich od dawna, odkąd pamiętacie, kiedy zatrzymali się ich trzydziestu trzech, chyba w dwudziestym roku, tutaj pod Mińskiem.
С тех пор, помните, как мы тридцать три богатыря, по-моему, в двадцатом году задерживались здесь под Минском.
Wtedy wypuściliśmy ich.
И они с тех пор, мы их с Богом отпустили, благодарны нам.
Są nam wdzięczni i zawsze w cerkwi stawiają świeczkę za baćkę. Nie obawiamy się ich.
И за батьку всегда ставят свечку в церкви. Они нам не страшны. Это люди, прошедшие армию, прошедшие войны. Это люди, которые воевали по всему миру за нормальную цивилизацию.
To są ludzie, którzy przeszli przez wojsko, którzy przeszli przez wojny.
Запад их ненавидит на дух. И как только пошел шумок, что вот они тут, тут, тут в Беларуси.
To ludzie, którzy walczyli na całym świecie o normalną cywilizację.
Слушайте, вал звонков от тех, кто нас не признает.
Zachód nienawidzi ich w duchu i jak tylko rozeszła się wieść, że są tutaj na Białorusi, fala telefonów od tych, którzy nas nie uznają.
Диктатору начали звонить в Беларусь. Это плохая вещь. Это плохой сигнал.
Dyktator zaczął dostawać telefony na Białorusi.
А почему плохой? Почему для французов плохой?
To jest zła rzecz, to jest zły sygnał.
Потому что эти вагнеровцы в Африке, знаете, в каких странах калашматили этих французов, что только пыль летела.
Dlaczego to jest złe? Dlaczego jest to złe dla Francuzów? Ponieważ ci Wagnerowie w Afryce, wiecie w jakich krajach, bili Francuzów, aż się kurzyło.
Конечно, им это не нравится. К сожалению, у нас их нет.
Oczywiście, że im się to nie podoba.
А если их ребята-инструкторы, как я говорил уже, им приедут и передадут боевой опыт нам, мы примем этот опыт.
Niestety nie mamy ich, ale jeśli ich instruktorzy, jak powiedziałem, przyjadą i przekażą nam swoje doświadczenie bojowe, przyjmiemy to doświadczenie.
Некоторые командиры уже говорят о том, пришлите нам пару инструкторов, пусть помогут, пусть подскажут.
Niektórzy dowódcy już mówią o tym. Niech przyślą do nas kilku instruktorów, niech nam pomogą, niech nam podpowiedzą.
И скажу вам абсолютно непопулярную вещь.
I powiem wam rzecz zupełnie niepopularną.
Армия только тогда армия, когда она воюет.
Armia jest armią tylko wtedy, gdy walczy.
Почему так успешны американцы, как бы мы их ни критиковали?
Dlaczego Amerykanie odnoszą takie sukcesy bez względu na to, jak bardzo ich krytykujemy?
Потому что они постоянно воюют.
Ponieważ zawsze walczą i wiedzą, jaką broń produkować i kupować.
И они знают, какое оружие производить и закупать. К сожалению, это не наш путь.
Niestety to nie jest nasza droga, to nie jest moje wojować, a już na pewno nie wasze.
Воевать – это не мое, и тем более не ваше. Я не собираюсь воевать, но я тридцать лет почти готовлюсь к этой войне, поэтому мы живем в мирное время.
Nie wybieram się na wojnę, ale prawie trzydzieści lat przygotowywałem się do tej wojny, dlatego żyjemy w czasach pokoju.
Ну, вот такой вот непраздничный месяц.
Cóż, to nie jest świąteczne przesłanie. Tak, na wszelki wypadek, żebyście się nie martwili.
На всякий случай, чтобы вы не переживали и не волновались.
Dziś żyjemy w czasach pokoju i chciałbym jeszcze raz złożyć wam życzenia z okazji Dnia Niepodległości.
А сегодня мы живем под мирным небом, и я в очередной раз хочу поздравить вас с праздником, с Днем Независимости.
Żyjcie długo i bądźcie zdrowi.
Живите долго и будьте здоровы.